Tym razem opowiem taką historię. Zdarza się często, może nie tak często, ale zdarza się, że aktor musi zmierzyć się z postacią dużo od siebie starszą lub dużo młodszą. Moim zdaniem z postacią młodszą jest się mierzyć trudniej, z postacią starszą jest to niekiedy ciekawe wyzwanie. Niekiedy aktor ma ochotę zmierzyć się z takim zadaniem, a niekiedy musi, ponieważ żeby zarobić na chleb, szuka pracy, akurat okazuje się, że szukają kogoś w zupełnie innym wieku, no ale on jednak się wyrywa, mówi, no to może ja, to ja, to ja. Oni pytają, no ale proszę pana, jak pan chce to zrobić? Przecież ta postać jest od pana 15 lat starsza albo 15 lat młodsza. On na to, to co, to co, ja zagram wszystko. Aktor niekiedy z czymś takim mierzy się. Chciałbym to ugryźć. Uważam, że to zdrowe. Dlaczego by nie spróbować zrobić tego z lekkim dystansem, trochę z przymrużeniem oka? Nie możesz mrugać do samego siebie. Oczywiście. Budowanie postaci młodszej od siebie rozpocząłbym, czy nawet rozpocząłem. Jeszcze raz to powiem. Budowanie postaci młodszej od siebie. Koszula jasna rozświetli naszą podstarzałą już lekko aurę. O! Cześć. Spojrzenie. Człowiek młody utrzymuje spojrzenie jasne, wysokie, szczere. Oko jest palące. Kelnera trzeba zawołać. No, dobra, <clears throat> okej. Ja po prostu tego nie zniosę więcej, no ja nie daję rady. Z czym? Z tym?
Człowiek młody jest przekonany, że zajmuje pozycje wyraźne, jasne, zdecydowane.
Tego pogwizdywania twojego nie mogę znieść. Nie, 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 ja już nie daję rady. Uważam, że już nie powinniśmy być ze sobą. Nie ma się co wściekać.
Fryzura człowieka młodego jest także na swój sposób jasna. Jest to zaczes radosny. Chociaż tu mógłbym się mylić. Niech mi młodzież wybaczy.
Jakie napady śmiechu? Ja mam napady śmiechu? Przepraszam, ja jestem facetem. Facet może mieć napady śmiechu. Facet nawet powinien mieć napady śmiechu. No bo tak, faceci tak mają.
Głos. Głos utrzymujemy także w tonacjach wyższych, jaśniejszych, perlistych. Ćwierkamy bardziej niż rozprawiamy.
Co ty opowiadasz? Bałaś się opowiadać w towarzystwie kawału, żebym ja nie zaczął się śmiać? Nie ze mnie się śmieją, tylko śmieją się ze mną. Jak zwierzę? Ja mam charakterystyczny śmiech. Mój śmiech jest charakterystyczny zajebiście.
Nie udało jej się. No więc muszę to podnosić, bo w tych okularach naprawdę ciężko mi się czyta w takich dziwnych pozycjach, kiedy kartka jest nisko, a głowa wysoko. Chociaż nie, idźmy. Idźmy. No nie, nie, nie.